Cześć, Jakub Wyrębski, niedziela, czyli Tygodnik Przedsiębiorcy. Niedziela, ale nagrywane w sobotę. Co tam ciekawego w tygodniu? Firma trzyma się mocno, nie jest źle. Od razu uprzedzam, będę tak nerwowo zerkał w tą stronę trochę, o tak w tą, bo tu mam ekran, na którym się widzę, a tu mam kamerę, na której, która mnie nagrywa. Tak trochę zmieniłem Wam kadr, żeby nie, nie zawsze było tak samo. Dobra, lecimy. Stało się tradycją, że zaczynamy od walut. Coś mi tu źle wygląda kołnierzyk. O, teraz lepiej. Chyba lepiej. Dobrze, jest ładniej. No i patrząc na wykres ostatnich pięciu dni, euro ciutkę nam podrożało, dolar ciutkę nam staniał, frank ciutkę nam podrożał. Generalnie wszystko w granicach zero przecinek jeden procent, więc biznesów to nie powywraca, przynajmniej tych małych i nie opartych na walutach. Takich jak mój, opartych na imporcie, to są wahania, które my uwzględniamy w koszcie. Są standardowe i my je po prostu gdzieś uwzględniamy w cenie produktu. Jak są większe, to wtedy musimy robić podwyżki. Ale jak są takie wahania tylko, to to, to się uwzględnia w koszcie i tyle. Nieruchomości. No cały czas z utęsknieniem czekam na te wszystkie prognozy, aż one zaczną tanieć. I one nie tanieją. Nie wiem, kiedy to się zmieni. Ja wiem, że jest bardzo wiele osób, które mówi, mam nadzieję, że nigdy. I okej, ja to rozumiem <laughs> bardzo dobrze, żeby nie taniały dla tych, którzy je mają, ale dla tych, którzy chcą kupować, to z niecierpliwością czekają, aż coś zacznie tanieć. A tutaj nic się nie zmienia na rynku niestety. Więc jak nie ma zmian, no to nie ma inwestycji i tyle. Żadne jakieś takie super okazje się nie trafiają na rynku. Co w wiadomościach takich, które mogą dotyczyć nas jako przedsiębiorców? Tutaj zaraz sobie zrobimy, bo jest jedna bardzo ważna wiadomość. Wreszcie ktoś poszedł po rozum do głowy i w piątek pozwolono na powrót sprzedaży maseczek, płynów do dezynfekcji na O L X-a. Myślę, że już tak dużo poszło informacji do kancelarii premiera, że to był idiotyczny pomysł, żeby zdjąć ten obrót z, ze sprzedaży, żeby jakby zrobić z tego produktu produkt zastrzeżony, bo właśnie dzięki tej decyzji, że wycofano to ze sprzedaży, spowodowano, że teraz tego na rynku nie ma. Tak? Uwolnienie sprzedaży każdego produktu, jaki on by nie był, jeżeli to jest produkt, na który jest zwiększony popyt w danym momencie, spowoduje, że ten produkt jest droższy, ale jest, co jest bardzo istotne, bo rząd swoimi durnymi decyzjami, znaczy tą durną decyzją, o tak, Nie mówię, że wszystkie były złe. Ta, ta decyzja o zablokowaniu obrotu była po prostu idiotyczna wbrew wszelkim regułom gospodarki rynkowej. Spowodował nic innego jak to, że tego produktu nie ma. Bo jeżeli czegoś się nie da sprzedawać, to nie opłaca się kombinować, jak to ściągnąć, jak to wyprodukować. W tej chwili, w momencie kiedy ten obrót został uwolniony, prywatni przedsiębiorcy zaczną kombinować, skąd wziąć ten towar i wykombinują to dużo szybciej niż rząd. Zaczną kombinować, jak go sprzedać i zrobią mechanizm dystrybucji, który będzie milion razy lepszy od najlepszego mechanizmu, który jest w stanie wymyślić jakikolwiek rząd świata. Nie mówię, że ten konkretny, tak? <clears throat> Rząd jest jeden, ma kilku doradców i nie ma szans, żeby wymyślił coś lepszego niż trzy miliony przedsiębiorców, a tyle mamy w Polsce. Więc to jest bardzo dobra decyzja. Pozwólmy działać rynkowi. To, że przez chwilę produkt będzie droższy, tak będzie. To jest normalne, bo to jest normalne prawo popytu i sprzedaży, <clears throat> ale za to będzie dostępny. Za chwilę rynek się nasyci, bo bardzo wiele osób zobaczy, że to jest drogi produkt, zacznie kombinować, jak go zaimportować, jak go zaimportuje, to tego produktu zrobi się dużo na rynku, w związku z czym podaż zacznie przekraczać popyt, cena produktu zacznie spadać. Tak działa gospodarka rynkowa. Jeżeli ktoś w rządzie jakiegokolwiek państwa tego nie rozumie, to nie powinien rządzić danym państwem i tyle. <clears throat> A to, że ludzie będą przez chwilę protestowali, tak, jest sprzedaż, ale jak jest drogo, nikogo na to nie stać, sorry. <clears throat> Tutaj jakby nie ma, nie ma zmiłuj, tak? Gospodarka rynkowa to jest gospodarka rynkowa. Jeżeli czegoś brakuje, to cena idzie do góry. Rynek się za chwilę nasyca, cena idzie w dół, koniec. Prosty przykład, nie wiem, ja dla swojej firmy, no ponieważ mamy taki obowiązek, żeby zabezpieczyć pracownikom maseczki i rękawiczki. I super. Jakby ja uważam, że to było mądre rozwiązanie, tylko idiotyczne w stosunku do tego, że rynek był zablokowany. W tej chwili, w momencie, kiedy rynek jest odblokowany, problem się trochę zmniejszył. W związku z czym, jeżeli coś potrzebuję, mam zaprzyjaźnionego aptekarza, który po prostu w miarę dostaw do apteki coś mi tam odkłada, <laughs> mogę kupić. I też uważam, że cena maseczki, takiej jednorazówki, dosłownie jednorazówki chirurgicznej dwa pięćdziesiąt to chyba jest lekkie przegięcie, ale wiem, że można kupić dużo drożej. No ale taka cena jest na rynku i trzeba ją zapłacić i tyle, po prostu. No, trzeba się z tym liczyć, że taka cena jest i trzeba ją zapłacić. Rękawiczki też w tej chwili mają cenę zupełnie inną niż miały jakiś czas temu. Te same rękawiczki. Ostatnio, nie pamiętam, w sumie ja nie pamiętam po ile je kupowałem, nawet nie wiem po ile teraz kupiłem, szczerze mówiąc, po prostu wszedłem do apteki, zapłaciłem kartą i wyszedłem. Postęp jest taki, że w ubiegłym tygodniu ich w ogóle nie było na rynku, w tym tygodniu już coś na rynku jest. Jest w takich ilościach, że jak ja zrobiłem zakupy w aptece, to kupiłem wszystko, co tam mieli, po prostu i tyle. Po to, żeby zabezpieczyć swoich yy, pracowników. To jest dla mnie jakby priorytet, tak? Czy jakby bezpieczeństwo. Moi pracownicy chodzą na pocztę, chodzą do paczkomatu, kontaktują się z kurierami, niektórzy dojeżdżają autobusami do pracy, oni muszą być zabezpieczeni i tyle. Trzeba dbać o bezpieczeństwo własnych pracowników. W związku z czym naprawdę nie interesuje mnie, ile to będzie kosztowało, tak? To po prostu trzeba zrobić i tyle. I nawet szczerze mówiąc nie interesuje mnie, czy rząd każe to zrobić, czy tego nie każe zrobić. To wynika ze zdrowego rozsądku.
I każdy, kto bazuje gdzieś na zdrowym rozsądku, wie, że cena tutaj troszkę nie gra roli i tyle, tak? Po prostu trzeba to zrobić i tyle. Tyle o tej informacji, bo to dość ciekawa informacja, że wreszcie ktoś poszedł po rozum do głowy. Ciekawe, ile maili w tej sprawie dostała kancelaria premiera. Sam taki mu wysłałem tydzień temu, że zrobili głupotę. Nie zakładam, że broń Boże ta zmiana decyzji była <laughs> efektem mojego maila, ale myślę, że jeżeli takich maili dostał z milion, to może ktoś to przeczytał. I tyle. Jeszcze jakiś ciekawy temat tu widziałem, o którym warto Wam powiedzieć, ale coś mi się w międzyczasie widzę tu zmieniło. A, właśnie, ZUS. Bardzo wielu przedsiębiorców zastanawia się, czy jeżeli wysłali wniosek do ZUS o to niepłacenie składek, żeby to państwo zapłaciło z naszych pieniędzy za nas składki i nie dostali odpowiedzi, czy mają płacić składki, czy mają ich nie płacić, no bo dzisiaj jest dziesiąty, czyli ten, znaczy ja to nagrywam dziesiątego, nie, jedenastego nagrywam, jest jedenasty już, czyli już jest trochę po ptakach. Dla tych, którzy płacą składki jedenastego, znaczy dziesiątego. Nie, nie płacić, broń Boże, tych składek. Taka jest wypowiedź dyrektora ZUS, jak się nie mylę. <clears throat> Tak, jeżeli złożyłeś wniosek i jesteś przekonany, że spełniasz te kryteria, to nie płacisz składek i tyle. A nie płacisz ich dlatego, że jeżeli je zapłacisz, to ich nie odzyskasz. To nie jest tak, że teraz je zapłacisz, potem państwo powie, a ogarnie się z tymi, złożonych zostało sześćset piętnaście tysięcy wniosków. To jest stan na dziesiątego z kolei. Więc ZUS nie jest w stanie odpowiedzieć na te wnioski, to było do przewidzenia, nie ma szans, żeby odpowiedział na te wnioski. Więc ZUS wydał taką rekomendację, że jeżeli jesteś przekonany, że spełniasz te wszystkie warunki, to po prostu nie płać i tyle. Jeżeli nie jesteś przekonany, że spełniasz te warunki, to, to ja bym rekomendował nie płać, a jak ZUS ci przyśle, że masz jednak zapłacić, to zapłacisz odsetki tam za ten miesiąc, no żadne pieniądze i tyle. Będzie to nieterminowo uregulowane, będzie trzeba dopłacić pewnie ze trzy złote odsetek i, i tyle. Po co, po co płacić? Tym bardziej, że jeżeli zapłacicie, to nikt nigdy wam tych pieniędzy nie odda, nawet jeżeli ZUS w swojej decyzji powie, że tak, masz, nie, nie musiałeś płacić. To to już jest po ptakach. Tych pieniędzy już się nie da odzyskać, bo są zapłacone. Tak jest skonstruowana ustawa i to tyle z takich chyba ciekawych danych. W firmie u nas, jak to w e-commerce, e-commerce trzyma się mocno. Jakoś sobie radzimy. Boimy się tak naprawdę przyszłego miesiąca. O ile w marcu baliśmy się, że wszystko będzie hal biznes, marzec był fajny. Po fajnym marcu zacząłem mieć takie prognozy, kurde, ciekawe co będzie w kwietniu. Z tego co widzę nie będzie tak najgorzej, przynajmniej po pierwszym tygodniu kwietnia widać, że jest ok. Wszystko idzie zgodnie z wykresami, czyli z naszymi danymi statystycznymi z poprzednich lat. Nie zmienia się ta sprzedaż, a powiem nawet więcej, mam wrażenie, że rośnie.
O więcej niż zakładaliśmy, że urośnie, bo to, że zakładaliśmy, że urośnie, no to zakładaliśmy. No, każdy biznes się musi rozwijać, więc tutaj nie jest źle. I to chyba tyle z takich konkretnych informacji teraz. Też bardzo konkretna informacja, ale już jakby tak jako ciekawostkę Wam powiem. Jest taki blog, wideo blog na YouTubie Tomasz Wróblewski, Warsaw Enterprise Institute. Blog, który można traktować to jako obiektywne, można traktować jako nieobiektywne. Wiadomo, że jak każdy, każdy vlog przedstawia jakąś jedną stronę medalu. Nikt nigdy nie jest w stu procentach obiektywny. Ale ciekawą informację, jaką tam podano, to wyliczyli sobie tak dość z grubsza, jeżeli ta informacja jest prawdziwa, to jest lekko przerażająca, że aktualnie na skutek zarządzeń naszego rządu cztery miliony ludzi, którzy do tej pory pracowali, nie wykonuje swojej pracy. Nie mówimy o osobach, które wykonują pracę zdalnie w domu i nie przychodzą do biura. Mówimy o osobach, którym uniemożliwiono wykonywanie własnej pracy. No i teraz tak, z grubsza licząc, w Polsce mamy trzydzieści osiem z kawałkiem milionów ludzi, czyli jest to troszkę ponad dziesięć procent. Teoretycznie wydaje się, że to nie jest jakaś wielka strata. Co to jest? Niecałe. Tro-, troszkę ponad dziesięć procent, tak? Nie jest to dużo. Ale jeżeli wgryziemy się w te dane trochę głębiej, to okazuje się, że w Polsce osób pracujących, i to są dane GUS-u z końca grudnia dwa tysiące dziewiętnastego, świeższych nie znalazłem, i było szesnaście milionów czterysta tysięcy osób. Więc tak naprawdę okazuje się, że te cztery miliony to jest dwadzieścia pięć procent wszystkich osób, które do tej pory pracowały. Ja w ogóle jestem zaskoczony tym danym GUS-u, że tak mało ludzi pracuje w tym kraju, bo nie wiem, czy wiecie, ale to jest trochę ponad, yy, to jest w granicach pięćdziesięciu paru, sześćdziesięciu procent. Nie chcę wam tu dokładnych danych podawać, cofnijcie się do GUS-u, bo mogę, mogłem je źle zapamiętać, czytałem je kilka dni temu. Yy, osób, które mogłyby pracować, potencjalnie, czyli są w wieku między osiemnastym a sześćdziesiątym rokiem życia. Tak GUS przyjmuje do swoich danych, że tak zwany wiek produkcyjny to jest osiemnaście sześćdziesiąt. Nie wiem czemu nie sześćdziesiąt pięć, bo to akurat wiek emerytalny jest chyba sześćdziesiąt pięć. <clears throat> Przynajmniej dla mężczyzn. Więc, więc po pierwsze pracuje i tak nas dość mało. Tak? Paranoja polega na tym, że jeszcze dwa miesiące temu większość pracodawców się zastanawiała, skąd sobie wziąć pracowników, bo nie ma ludzi na rynku, bo ludzie muszą przyjeżdżać z Ukrainy, z Białorusi, z Rosji, z Rosji chyba nie, ale z Ukrainy i Białorusi pracować w Polsce, żeby jakoś zapełnić rynek pracy, yy, czyli nie ma chętnych do pracy, a tak naprawdę jak się wczytać w dane, okazuje się czterdzieści procent, ponad czterdzieści procent tam było, ludzi, którzy mogliby pracować, w ogóle nie pracuje. Ja tego zjawiska nie rozumiem, nie wiem, może tak zostałem wychowany, że nie wyobrażam sobie życia bez pracowania.
I kwestia jest oczywiście, kto jak pracuje, tak? Ile czasu kto poświęca na pracę. No bo wiadomo, że są działalności, które pozwalają pracować przez trzy godziny dziennie, a potem mieć wolne. Są działalności, które pozwalają pracować, nie wiem, dwa dni w tygodniu i mieć wolne, ale to cały czas jest jakaś praca, tak? Macie jakiś mechanizm, który was napędza, coś jakby zasuwacie do przodu. A tutaj nagle się okazuje, że jest w tym kraju kilkanaście milionów ludzi, którym, nie wiem, nie chce się, nie mogą. Ja tego nie rozumiem. O ile rozumiem, że są ludzie, którzy nie mogą, chcieliby, ale nie mogą pracować, bo na przykład zajmują się niepełnosprawnymi. Tak, mają niepełnosprawne dziecko, mają niepełnosprawnych rodziców. No i prosta kalkulacja pokazuje, że zlecenie komuś zajmowania się na przykład niepełnosprawnym dzieckiem i płacenie mu jako pełen etat byłoby bardziej kosztowne niż moje na przykład możliwości zarobkowania, tak? W tym samym czasie. Więc wiadomo, że no, bardziej mi się opłaca siedzieć w domu z tym niepełnosprawnym dzieckiem, zajmować się nim, dbać o jego rehabilitację, o podawanie lekarstw, no, całą, całą tą otoczkę, która wiąże się z zajmowaniem się drugą osobą, niż pójście na etat do pracy. Ale z drugiej strony macie prosty przykład na czwartkowym filmie na moim kanale, że można to zrobić bez żadnego problemu. Można połączyć zajmowanie się dzieckiem w domu z pracą zarobkową i nie trzeba być do tego Rockefellerem. To nie jest duży problem. Tak, macie przykład firmy, którą prowadzi Grzegorz i Kami, Kamila, tak, Kamila? Kama? Której podstawą było to, że Kamila nie chciała pracować na etacie, bo miała małe dziecko i musiała się tym dzieckiem zająć. W związku z czym wymyślili sobie system pracy, który powoduje, że to ona ustala, w jakich godzinach pracuje i jakby te godziny pracy są od niej zależne i na tym zarabiają, tak? Od roku czy dwóch lat to ciągną. Chyba od, mam tu, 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 maj ubiegłego roku, no już ponad rok na pewno ciągną cały ten biznes. Praca, no ja nie powiem, że to była jakaś super lekka praca, bo wymaga stania przed kamerą, gadania jak każda praca online z domu. Więc nie jest to lekka praca, jest to praca nawet dość stresująca. Przez cały dzień zbieramy zamówienia, a wieczorem dopiero możemy realizować, robimy wysyłki i inne tego typu rzeczy, ale można, tak? Więc to jest prosty przykład na to, że nawet jeżeli uważasz, że nie kalkuluje ci się pracować na etacie, to można otworzyć firmę w domu. Ta firma powstała w kawalerce. Nie wiem, czy Grzegorz to powiedział na tym filmie, ale ja wam mogę powiedzieć, bo to wiem. Ta firma powstała w małej kawalerce. W tej chwili została przeniesiona do już domu. W tym domu jakby wydzielono sobie pomieszczenie, w którym można jakby prowadzić tą działalność, ale zaczynała się firma od kawalerki, tak? Więc jakby nikt, Ten przykład obala wszelkie argumenty, że nie można, że nie ma czasu, że się nie da, tak? Bo co innego jest, owszem, taka praca, na, jaką ja prowadzę na przykład, tak? Gdzie my już potrzebujemy konkretnej przestrzeni. Ja tu muszę przyjechać, nie mogę w tym czasie być w domu, nie mogę pracować z domu, tak? Bo trzeba obsłużyć konkretną ilość klientów. Musiałbym mieć dość duży dom, żeby to wszystko przenieść do swojego domu. A do tego jednak taki budynek, który jest budynkiem biurowo-handlowym, zdecydowanie też jest dla klientów bardziej akceptowalny niż firma w domku jednorodzinnym, jeżeli mają do tej firmy przyjechać, a my jednak trochę kontaktu takiego osobistego z naszymi klientami też potrzebujemy. Dobra, to tyle, ale takie, taki, taka refleksja mnie naszła, jak przeczytałem dane statystyczne, że chyba jednak trochę za bardzo nasze państwo postanowiło finansować socjal i mnóstwo ludzi zniechęciło tym do pracy. Chociaż dane statystyczne tego nie pokazują, od razu Wam mogę powiedzieć. Jest wzrost tej proporcji liczby pracujących do niepracujących, stały. Nie wiem, czy chyba w osiemnastym roku nie było jakiegoś spadku, czy w siedemnastym, ale generalnie no, tendencja jest taka, że pracuje nas coraz więcej jako obywateli, tylko tak czy tak pracuje nas strasznie mało i tyle. No. Inaczej nie, no nie zarobimy na emerytury, tak? Nie zarobimy na jakieś inwestycje, jeżeli będziemy siedzieć w domach i zastanawiać się, czy państwo nam da pięćset plus na drugie dziecko, czy może i na pierwsze, i na drugie, i jak to w ogóle będzie wyglądało, tak? To nie jest dobra moim zdaniem polityka. To tyle tematów na dzisiaj. Nie ukrywam, że jest jeszcze jeden temat, który mnie strasznie wkurzył, czyli tego całego eventu pod pomnikiem, ale jakby no nie wiem, czy to, to, to nie, nie jest dobry temat na podsumowanie tygodnia, które jednak ma być, ma mieć jakieś pozory podsumowania związanego z ekonomią i, i z zarządzaniem firmą, a nie wyżywaniem się na kimś, kto nie ogarnął, że inni też go obserwują. Yy, dobra. Wesołych świąt, bo to jest bardzo ważne. Zdrowych świąt. Nawet jeżeli musicie je spędzić w domu, w bardzo małym rodzinnym gronie, to niech one będą po prostu spokojne. Na razie, cześć.